Cześć, witajcie, to Michu dwa zero, to jest kolejny odcinek serii Mine z, z Michu na farmie. Tak, seria powracam. Nowa mapa, mapa się nazywa, mapa się nazywa Wielkopolska Nizina version dwa. Ym, gramy na poziomie wysokim, w lepszej ilości klatek na sekundę, w większej ilości klatek na sekundę, z mniejszą ilością modów na razie. I pobawiłem się nieco w modach i chciałem zmienić te. Chciałem zmienić ceny. No tutaj mi się to nie udało, tutaj mi się udało, tutaj też mi się udało. Tutaj mi się udało, tutaj nie. Dlatego tego nie będziemy kupywać. Chyba że pod koniec. To mi się udało. I stara cena. Tyle kosztowało bez zmiany, a tyle kosztowało ze zmianą. Tyle kosztuje. Dobra, i na razie to tylko tyle. Miałem też kombajniki, ale one były za zero. A w końcu gramy na trudnym. Dobra. Lecimy kosić pol pole. Ja mam głośno słuchawki dosyć. Może to da, da do myślenia, żeby więc głośniej mówić. Dobra. Gdzie mamy jakieś pole? Mm, e, e, e. Lećmy na jedynkę. Lećmy na jedynkę, świateła. Lecimy. Dobra, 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 dobra. Hmm, wyrobię na tym zakręcie? O, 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 kurde. Wyrobię, wyrobię. A! Fakt faktem przez murek, ale wyrobiłem. Dobra, lecim na Szczecin. A, odkryłem, że dziewiątką można oddalić sobie widok. Przydatna rzecz, ale nie przy tej mapie. Jak słodko, jak się mija, ale niektóre tylko drzewa. Jak się mija, to jest dźwięk yy, wiatru. Takiego szumu. O, właśnie. Ty, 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 się spóźniłem. Okej. Oczywiście na mapie, na mapie pojawiamy się bez żadnych, yy, bez żadnych maszynek, więc musiałem sobie dodać pieniądze, kupić maszynki i odjąć pieniądze. Także lecimy na jedynkę i nie na tą jedynkę, co jest zaraz obok, bo to jest do trawy, tylko na jedynkę.
Oho, co się zrobiło? Aha. Dobra. Tam to jest jedynka. A tutaj jest kukurydza chyba. Zaraz się okaże... Nie, to trawa. Nie. Ani to, ani to. Ziemniary. Ziemniory. Dobra, to kosimy to. Kurde, cienie zbugowane. Ale przynajmniej są na e, czterokrotnym antyaliasingu. Dobra. W sumie sprzętu mogłem włączyć na medium, a nie na high, ale jak ma się, dobra. Yy, V, J, C, I, dwa. Ok. Ale by się tu przydało multiplayer. Co jest? E, czy tu jest coś takiego, że e, trzeba kupić? Czy co jest? Czy to jest zbugowane po prostu? Dwa. E, Houston, mamy problem. Ale przecież wcześniej normalnie działało. Może pojedźmy sobie na inne pole. Na szósteczkę. Może na szóstce będzie działać. Może to niedojrzałe jest jeszcze, albo co? Co, co jest na siódemce, pytanie mam. Chyba też buraki, czy co? No, czy buraki, albo ziemniory. Tędy. I tu jest rzep. Dobra. Cofaj, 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 cofaj. Jaki fail. A ta mapa jest strasznie ciemna. Tak w ogóle. Dobra. J.
I lecimy. Tu działa. Dobra. Dwa. Y, coś mówiłem o multiplayer, że multiplayer byłoby fajnie zrobić. No bo w jedną osobę tak trochę dziwniej. Eee, wiem, będę ro-, postawię serwer, który będzie miał hasło, ale najpierw się was zapytam, czy y, macie L S A jedenaście. Potem wam y, wrzucę mody, których używam. Potem hasło. I ten, kto będzie chciał ze mną pograć, to sobie po prostu wbije. O, i nazwę serwera też. Tu akurat mogę sobie pozwolić na multiplayer, bo nic nie kosztuje tutaj, ale zawsze raźniej we dwie osoby. Dobra, to kosimy sobie. Okej. A ciekawi mnie, czemu tam nie działa. Coś się zbugowało. To jest naprawdę ciekawe. Czemu tam nie mogłem kosić, a tutaj mogę? Dobra, kombajnik, ja cię na chwilę zostawiam z pracownikiem. Kogo trzeba jakoś dobrze ustawić. Ale pracownik, idź sobie. Ja cię nie chcę. Chyba że dobrze ciebie ustawię. Bo oni nie, wyrów-, nie wyrównają. Dobra, tutaj. Nawróci? Jak nawróci i pojedzie prosto, jest dobrze. A tamto pole jest zbugowane chyba. Krzywo jedziesz, pracowniku. Ale zresztą, dobra. Zetorek. Yy, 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 F. I Enter. Okej.
O. Szybciej się otwierajcie. Mam na minusie. Zaczynam od zera. Szósteczka. Kurde. No jak to? A, mam cię. Teraz stąd wyjechać. Dobra, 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 leć, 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 leć. Kurde, no. No, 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 głupia przyczepa. O, o, o. Jest. Szóstkę. Co za koryk? Co za koryk jest? Dobra. Dobra, wracam po małym cięciu. Oczywiście ktoś mi wlazł do pokoju. Kuzynka. Dobra, skręćmy już tu. O, nie to pole. Kukurydza. Wysoka trochę. Ale przez pole się przejedzie. Dawaj, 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 dawaj. Piątka jaka duża. Dobra, przyjmijmy, że szóstka to nasze początkowe pole. E, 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 e. Na piątkę, żem wjechał. Kurde, no. Tutaj jest szóstka. Gdzie ten pracownik? A, tutaj jest. Dobra, to ja sobie wyłączam go. pięć, sześć. O. Nie ten. F. H. Nie potrzebuję ciebie, bo i tak jestem na minusie. Dobra, J, dwa. Dobra, co ja mówiłem przed cięciem? Z tego co pamiętam, to mówiłem o... O, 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 o... Multiplayer, żebym sobie z wami pograł. Ale nie wiem, czy w ogóle ktoś to ogląda. A, Była kiedyś taka seria na moim starym kanale i była oglądana. Kurde. Zmieniłbym czas teraz. W sumie. Bo jest ciemno i nic nie widzę, a tym bardziej wy nic nie widzicie. Ale co? Mógłbym zmienić na real-, realistyczny czas. Mój błąd. Ale to wtedy noc by trwała, kurde, dwanaście godzin. Ale dzień w sumie też. Dobra, kosimy. A tak w ogóle ciekawi mnie, kiedy wyjdzie, kiedy wyjdzie L S dwa tysiące czternaście. Bo nie powiem, że nie, ale bym sobie kupił czternastkę. Bo do trzynastki mnie nie ciągnie, a... Bo po co? Do, dodali możliwość kupowania pól, bo są nowe maszyny, bo są nowe te... E, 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 bo są nowe zwierzęta, kury. Nie będę przechodził dlatego. Dla trzynastki. No. A i to ten sezon a, będzie raczej na mod, będzie na modach, ale będzie na głównie na tych, na maszynach z, z gry. Dobra. Cofaj, cofaj, cofaj. Tam gdzieś Zetorek stoi. Są gwie-, nie ma gwiazd tutaj. Nie widzę przynajmniej. Dobra, kosimy, kosimy, kosimy. piętnasta minuta. Oczywiście eliminuję cięcia jakieś. Ale to będzie raczej cięcie jakieś trzyminutowe. Mamy dwanaście minut. Czyli obstawiam, że skosimy to pole, zanim skończy się czas. O, brzoza. Heheszki. Brzoza. A, wła- a ciekawe, są samoloty do, do tej gry? Bym musiał popatrzeć.
Czy są samoloty, bo chętnie bym sobie polatał tutaj pod koniec sezonu samolotem. Znaczy ogólnie bym sobie polatał w tej grze samolotem, zobaczył, jak wygląda sterowanie. Ktoś się drze. Ktoś się drze gdzieś. No. Mam nadzieję, że nie słyszycie. Ale ja słyszę dość wyraźnie przez słuchawki, także wy pewnie też będziecie słyszeć. Dobra. Co ty się drzesz? Dobra, kosimy, kosimy, kosimy. Mam nadzieję, że zaraz będzie rano. Bo ja nic nie widzę. Nie widzę nawet, czy omijaków nie robię czasem. Ale ty masz prędkość. Jedziesz. Kurde, słońce zaczęło mi świecić po monitorze i nic nie widzę doszczętnie. A znowu brzoza, dużo brzoz tutaj jest. Dobra. Cofamy. Oczywiście na koniec sezonu będzie filmik. No bo mam nadzieję, że już kupię sobie wtedy większy dysk. Też jesienią jakoś, bo nie chcę latem kończyć sezonu, bo lato już niedługo. Znaczy wakacje pod koniec, o może pod koniec wakacji. Wakacje się kończą, to L, ten Michu na farmie też się będzie kończyć. Hmm, tylko jak nazwać ten odcinek? No kurde. Nie robię ja omijaków? Ciemno tu. Drogi nie widzę, ale to co jest... Ale gdzie są drzewa, to widzę. Ale drzewa to mi akurat nic, ni, w niczym się nie przydadzą. Chętniej bym zobaczył zboże. Rzepak znaczy się. V. O, a z, jeśli chodzi o nasiona, o zbiory i takie rzeczy, to do kiszonki na pewno będę używał yy, tej stokowej, że tak powiem, yy, stokowej części, stokowej maszynki, bo nie chce mi się szukać, bo One są przesadzone trochę. Mają takie wielkie przyczepy albo mają te. Yy, choć nie, w sumie animację bym chciał, żeby to tak fajnie leciało. Mam takiego klasa na, na myśli. Mam nadzieję, że go znajdę. No. Lecisz. No przecież puściłem. Lecisz, kurde. Jak Adam Małysz. Lecisz, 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 lecisz. Tutaj chyba jakieś... O, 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 już widzę drzewa. Ale na co mnie drzewa? Trzecia w nocy, pół do czwartej. A ja koszę... A ja koszę... A ja koszę rzepak. Kurde. Choć, wiecie co, tak mówię, dlaczego, dlaczego nie kupię symulatora yy, trzynastki. I tak z-, pojawiła mi się w głowie myśl, żeby jednak kupić, bo będzie fajnie. Ale nie, kupię sobie czternastkę. Czt-, nie, czy piętnastkę. Uuu, to trochę jeszcze będzie. Nie, czterna-, czternastka już była. Czternastka już była. Już miała swoją premierę. Ale ja kupię sobie piętnastkę. No. I druga seria, w której nie będę miał rozsynchronizowanego głosu. Jej! Tak sądzę. Ale wątpię, żeby jakieś tam małe spadki spowodowały r-, rozsynchronizowanie. Desynchron-, desynchronizację, o. No to naprawdę wątpię. Okej. Ciofaj, ciofaj, ciofaj. Choć mógłbym zmienić profil na medium, a nie na high, bo dla oka to nic, a dla F P S-ów to dużo. Ja już skosiłem całe pole. Jeszcze przed ranem się uwinąłem. I połowy nawet nie dał mi to pole. To pole, to pole to są w lesie. Hm.
To pole. Takie drzewo, jakby ktoś nie wiedział. I teraz będzie w komentarzach. Co ty nas za głupków postrzegasz? Nie wiemy, co to topola. Jaki ładny ten wschód. Chmurki, tam słońce. Takie jak w prawdziwym świecie. To akurat jest realne. Z reala zakupione. No kurde, ledwo ponad połowę zajął, zajęło to pole. Zajęło to pole. Mam nadzieję, że głośno mówię dosyć, bo w Minecrafcie... Kurde. W Minecrafcie tak głośno nie mówię, bo nie mam, bo tam nie ma cały czas dźwięków. O, księżyc. Tam księżyc był. Za drzewem teraz jest. Dobra. Lecim. I nie wyrobiłem zakrętu. A ja bym sobie pograł jak... nagrał jakąś wyścigówkę. Ale najpierw trzeba ją mieć. Ubisoft podobno jak, jakąś wydaje w tym... tą jesienią. Tą jesienią. Abym se pograł w samochodówkę, nagrał, bo pograć to dużo razy grałem. Ale nagrać. Ale najpierw trzeba mieć dysk. Lepszy, lepszy procesor i dźwiękówkę. Mam już na oku Asusa Xonara D G. Raczej dobra, powinna współgrać z moim mikrofonem, bo na razie zintegrowana nie działa najlepiej. E, V. To nie był mój telefon, jak słyszeliście. A jak nie słyszeliście, to nic nie było. Nic nie mówiłem. Ej, to pole nawet siedemdziesiąt mi nie da? Leć już. O, szósta jest. Jeszcze dwa paski. Dwa paski i bez żadnych omijaków po ciemku. Ciekawe. Dobra, nawód. O, tutaj brzoza, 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 wierzba, brzoza. A tutaj powinna być topola. I tutaj takie derp nie rosną w, le nie rosną w lesie topole. Okłamał nas.
I ostatni pasek i nie będziemy mieli siedemdziesiąt procent. Dobra. J. A, to nie tu. E, e, e. Omijak. Omijak. I już nie ma omijaka. Dobra. Ciągnik tam jest. Mamy minutkę dwudziestą szóstą, czyli akurat. Akurat odcinek. I co? Ja wysypię zboże i się z wami żegnam. I dzisiaj nie zrobiłem jakoś dużo, ale fakt faktem pierwszy odcinek nowego sezonu. No, ale skosiłem pole. Nie to B. Ale skosiłem pole i, i, i... Skosiłem pole i, i, i... No i wysypałem rzepak do przyczepy. <laughs> Bardzo ciekawy odcinek, Pogada-, pogadaliśmy sobie oczywiście, bo jakby, że inaczej. Także to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja byłem MichuGaming. Do zobaczenia. Cześć!